Wojciech Janusz po fenomenalnym zwycięstwie na F E N dwadzieścia pięć. Dostałem właśnie info, że w zachodniopomorskim szaleje burza, no i tutaj na Mazurach również, bo, bo, bo po, powiało od tego uderzenia. Jesteś e, w szoku, jak to w ogóle wyszło i
Znaczy może tyle w szoku nie jestem, co no bardzo, bardzo się cieszę. Ciężko trenowaliśmy nad tym. Oczywiście tutaj e, wszystko zawdzięczam moim trenerom. Piotr Bagiński oczywiście, Łukasz Książko i od jakiegoś czasu zacząłem z Radosławem Królem też e, boks robić. No jak widać wychodzi to, nie? Oczywiście to jest cały klub, sparring partnerzy, ciężkie treningi, ciężkie dojazdy, mega zespół, mega Berserkers Team. Wszystko to, to dzięki im, to jest ich zasługa. Ja tylko położyłem wisienkę na torcie.
powiedziałeś, że wreszcie wiesz, o co chodzi w tym sporcie, więc o co chodzi w tym sporcie? Zdradź nam proszę.
O to chodzi, żeby walczyć i wygrywać, tak? E, no tak, no można powiedzieć, że długo nie jestem w tym sporcie. Wcześniej trenowałem lekkoatletykę, bardzo późno zacząłem trenować. Musiałem się przetrzeć, musiałem się obić, żeby teraz móc żniwa, żniwa y, zbierać.
Jako pierwsi po otwarciu wychodziliście do walki. Wiem, że tam był problem, żeby się rozgrzać, bo potem musieliście wsiąść na łódkę, to było faktycznie problematyczne.
Powiem tak, y, no fajnie to na pewno w telewizji wyglądało, fajnie na pewno wszystko było zorganizowane. Było to delikatne utrudnienie dla nas zawodników, ale no musimy połapać się w tym wszyscy, tak? To ma być medialne, to ma być dla widzów. Dzięki widzom my tu jesteśmy, więc robimy robotę. Było takie zadanie, wykonaliśmy to zadanie i, i co, nie będziemy narzekać. Troszkę się rozgrzaliśmy na łódce, troszkę w szatni, troszkę tu, no i super wyszło. No każdy miał te same warunki, to nie tak, że ja rozgrzewałem się na łódce, a mój przeciwnik tutaj był. Wszyscy byliśmy na łódkach, mega super, fajnie, mieliśmy te same warunki, więc szanse były wyrównane, więc mam nadzieję, że kibicom tylko się podobało.
W kwestii przebiegu walki, mimo to, że trwała tak bardzo krótko i zakończyła się w pierwszej rundzie, widoczne są na twojej twarzy pewnego rodzaju obrażenia. Polowaliście bardzo intensywnie na ten cios, który mógłby być znaczący. Tobie udało się pierwszemu, ale mimo wszystko jak możesz ocenić dyspozycję swojego przeciwnika teraz już?
Powiem szczerze, że y, obstawiałem, że od początku walki będzie próbował wejść mi w nogi, dlatego od samego początku chciałem być czujny na nogach i rozpracować troszkę go w stójce, nałożyć y, swój rytm walki i tym mnie troszkę zaskoczył, bo mimo wszystko chciał się bić w stójce, nie wiem czemu y, nie schodził do tego parteru, próbowali może troszkę mnie zaskoczyć. Troszkę czułem te ciosy, nie powiem tak, że, że, że ich nie czułem, czułem te ciosy, fajnie się ruszał, no ale to mi się udało trafić, ja wygrałem i, i z tego się najbardziej cieszę.
W twoim przypadku to był taki długi proces e, odbudowy, który pewnie jeszcze cały czas trwa, takiej psychicznej odbudowy, bo rozmawiałem z twoim bratem i generalnie mówi, że, że, że o to najbardziej chodzi i e, czy czujesz właśnie, że takim zwycięstwem właśnie mocno się odbudowałeś?
Tak, tak, na pewno takim zwycięstwem bardzo mocno się odbudowałem.
No wszyscy dobrze wiedzą, tak, miałem cztery porażki z rzędu. Fakt, że były to porażki na punkty, naprawdę z mocnymi zawodnikami, bo z tymi zawodnikami, co przegrałem, to albo są w U F C, albo są w K S W. No mocne chłopy, no to nie, nie ma powiedzieć, że, że byli słabymi przeciwnikami. No ale tak jak mówię, no jeszcze nie byłem kompletnym zawodnikiem, teraz uważam, że już jestem tym kompletnym zawodnikiem i, i wiem, że już mogę z tak mocnymi chłopami na takim poziomie się mierzyć i wygrywać.
Jeżeli chodzi o mocne chłopaki, tylko w kwestii twoich sparring partnerów, bo wiadomo, reprezentujesz klub Berserkers. Ostatnio nie była to za dobra passa dla twoich kolegów. Wiadomo, Materla po porażce, Szadziński po porażce, Narkum po porażce, jednak mimo wszystko tobie się udało. W jaki sposób motywujecie się nawzajem, jak wygląda ta praca między wami i korelacja bez względu na to, jak wasze poszczególne kariery się kształtują?
Y, jesteśmy jednym teamem, wszyscy, wszyscy się wspieramy, każdy każdemu pomaga. Y, to jest tak jak jedna wielka rodzina, cały Berserkers Team i wszyscy wszystkim pomagają. Jeżeli ktoś przegra, to, to nie jest tak, że tylko on przegrywa i on z tym sam zostaje. Wszyscy cierpią, wszyscy to odczuwają, wszyscy biorą się jeszcze więcej do roboty, do mobilizacji, po to, żeby następnym razem ten chłop się odbudował. Tak samo było ze mną. Mega wsparcie od chłopaków dostałem po tych swoich porażkach. E, motywowali mnie do jeszcze cięższego treningu, jeszcze ciężej mnie przyciskali i jestem tu, gdzie jestem teraz.
Mówiłeś, że chciałeś walczyć w stójce, a skąd ten pomysł?
E, chcę być w, w każdej płaszczyźnie bardzo dobrym zawodnikiem. Wiadomo, parter i tak zawsze będzie moim najlepszą, e, płaszczyzną, bo oczywiście no, Piotr Bagiński, Berserkers Team, no to zobowiązuje. Ale walka zaczyna się w stójce, tak? Trzeba narzucić swoją walkę, swojo, swoją grę w stójce i potem obserwować walkę, obserwować z-, ruchy zawodnika i potem dopiero przenosić walkę do parteru bądź próbować, e, rozwiązań w parterze, tak? Nikt z profesjonalnych zawodników nie ma tak, że od razu na początku walki się rzuca i wpada w te nogi i, i na wariata. Nie, walkę trzeba zacząć w stójce.
A co pomyślałeś, jak zobaczyłeś, że odpłynął i że leci na ziemię?
Hu, powiem szczerze, że jak już widziałem, że jak leci, no to że już jest <laughs> naprawdę ciężko i tak nawet miałem taką sekundę zawahania, chciałem jeszcze dobiec do niego, go dobić, no ale już widziałem, że sędzia wbiega, no to już, już nie było sensu, nie? No ale no, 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 czułem, czułem.
Ten zastrzyk radości był duży?
Tak, tak, bardzo duży. No tym bardziej, że tak jak mówię, ostatnio też wygrałem, teraz też wygrywam, ale wcześniej miałem te porażki i, i chcę się cieszyć tym, chcę się cieszyć tą wygraną, tym bardziej, że naprawdę bardzo dużo moich kibiców tu przyjechało. Bardzo serdecznie im dziękuję za to, że są, że, że wszędzie za mną jeżdżą i na dobre i na złe są ze mną i, i tym bardziej ta wielka radość, że tyle ludzi przyjechało i oni chcieli tego zwycięstwa i, i mamy to zwycięstwo.
Michał Gutowski, e, Michał Gutowski, bo, e, Michał Fijałka, który zawsze e, gdzieś tam wiernie towarzyszył tobie podczas twoich wojaży, podczas twoich pojedynków. Teraz wyjechał na wakacje, będzie żałował, że go ten, ten jeden raz nie było.
No, nie, nie, spokojnie, spokojnie, nie?
I tak i nie, słodko-kwaśne.
Jeszcze dużo walk przede mną, jeszcze na pewno nieraz się tutaj pojawi, więc na spokojnie, no to jest tylko jedna z wielu walk.
Warunki fizyczne Michała Gutowskiego, twojego rywala, no ogromny był, prawda, na, na, na tę kategorię wagową. Eee, czy to nie, jakoś, nie wiem, grało rolę jak w ogóle, znaczy w sensie jakieś takie nastawienie, jak, jak w ogóle widziałeś go, że on no, był po prostu potężny, a ty nie należysz też do, do, do słabo zbudowanych.
Domowy. E, znaczy tak, e, gabaryty nie walczą, e, wygląd nie walczy, walczy serce, głowa, umiejętności, charakter. Więc czy zawodnik jest herosem, jakimś nie wiadomo jak zbudowanym, to nie ma żadnego znaczenia, tak? Ja też e, pod okiem, e, przepraszam, e, ja też bardzo ciężko trenuję nad wszystkimi płaszczyznami siłowymi i no i też nie uważam, że jestem naj, najsłabszym zawodnikiem.
Zdecydowanie nie. Dziękujemy.